Elo, elo, 3, 2, 0 z tej strony Przybylak i jest na kolejnym odcinku CSGO Skins. Tutaj są osoby, które wygrały na Discordzie. Wystarczy wejść na Discorda, wystarczy spełnić warunki. Oczywiście widzowie, te skiny nadal są do wygrania w ramach mojego kodu. Takie oto skinki. Takie oto skinki, widzowie. W tym kosę za 1770 zł, a minimalna wpłata wymagana to jedyne 8,40, czyli 2 amerykańskie dolary. Jak płacicie już z kodem PRZYBYLAK w tym miejscu, to dostajecie 2,10 do pierwszego doładowania i aż 10% do każdego kolejnego. Czyli jak płacicie sobie stówkę, to macie 110, czyli zadyszka sobie jeszcze coś tam dorzucacie. A poza tym są dial case'y. Takiego dial case'a sobie teraz otworzymy, bo możecie z niego trafić na przykład fajnego akacza, fajną awupkę, fajną M-kę, jeszcze jedną M-kę i innego fajnego akacza Glocka, ale trafiamy wspaniałego Sanduna za 8 groszy. Ja nie miałem szczęścia, więc być może wy będziecie mieli. Wpadłem na taki pomysł, widzowie, że dzisiaj porobimy bitwy, ale kolorami, czyli na przykład zielone, później, nie wiem, czerwone i tak dalej. Ale minimalna wartość skrzynki musi wynosić, no powiedzmy, nie wiem, no dwie dyszki, nie? Dwie dyszki, żeby tu nie było jakiejś zamuły, żeby zrobić zadymę, żeby trafić jakiegoś fajnego gnojca. Więc od tutaj, od tej zielonej zaczynamy, to są chyba te zawodników skrzyneczki. No i ich jest całkiem dużo tych zielonych, bo to jest ekipowe. A my czekamy na jakieś tu... Zaliczamy tego Death Case'a? No jest trochę zielona, to zaliczymy. Radiation też jest troszkę zielona, to niech będzie. Wild Gloves Case też jest zielone. I co? I to wszystko, bo te to już nie zaliczają się do zielonych. No to pyk, lecimy z taką bitwą na trzech. Mocno zielono, chociaż ten żółty tu troszeczkę... No, ale niech będzie. Zaliczmy, zaliczmy. Liczymy oczywiście na ostatnią skrzynkę, żeby nam tu fajnie oddało. I lecimy w standardzie na trzech. Poczekamy sekundeczkę, aż tutaj będzie można dodać boty i lecimy z Emily. Dołączy ktoś? Nie dołączy nikt. I lecimy z Adrianem. Więc tak, najpierw lecimy te skrzynki. No tutaj ogólnie faktycznie, jak dobrze się trafi, no to można, zobaczcie, jakie butterfly'e. O, jaki tiger tu. No tak, bo to są skrzynki konstruowane przez tych zawodników chyba. I to są ich ulubione skiny, te najdroższe, tak mi się wydaje. Albo skiny, którymi grają. Nie mam pojęcia. Możecie mi napisać w komentarzu, bo w sumie nie rozkminiałem tego jakoś za mocno. No na razie to się tutaj nie spisują koledzy za bardzo, <laughs> powiem szczerze, ale wiadomo, te dwie ostatnie, ostatnia to już w ogóle będzie najważniejsza, a z tej ostatniej najlepsze hedge mezy za 100 tysięcy. No interesujące, na jakich szansach? 0,28. Dobrze, dobrze, no to sprawdźmy w takim razie, czy nam kolor zielony sprzyja dzisiaj, bo na razie to tu widzę niezbyt. Mamy bitwę za 1300, a o, to chyba nawet niezła jest ta. Nie, nie jest niezła, bo jest Battle Skirt. No nie, nie wygramy tego chyba, widzowie. No może być problem, nie?
Ale słaba bitwa. O Boże. Początek niebiański. Niebieskie. Jedna niebieska, druga niebieska. No one też są ekipowe. No dobra, trudno. O, a ta jest jasno niebieska, to też ją bierzemy, tą bierzemy, tą bierzemy. No nie wiem, czy Cyber jest niebieska, no niezbyt. Ale Frostbite już jest niebieska. Mało tych niebieskich. O, o, to będzie gruba bitwa. To będzie gruba bitwa. No dobra, zobaczcie jak niebiesko, wspaniale, co? Lecimy na 3 standard, lecimy do końca tak samo, bo jak ja to później zmieniam, to się okazuje, że a, tu magicznie akurat mogłem zostawić, nie? Więc zostawiam tak jak jest. No dobra, dołączył jakiś ziomeczek, ogóreczek, to dodajemy Alexa i let's see. Zobaczmy, co tu wyniknie z tego. Niech będzie dobry zwrot. Na początek całkiem chyba nieźle, bo 5 dyszek ze skrzynki za 2 dyszki. To fajnie nam poleciało. Drugi różowy, ale ten różowy to nie będzie drogi. Tak, chciałem dokończyć. Bardzo... O, co? 127? Elegancko. Za tego umpa? Nie dałbym tyle za niego. Właśnie, słuchajcie, bo 1 sierpnia jest losowanie, nie? Żeby nie było. Kosy. Za punkty Twitch. Oglądacie streamy moje i możecie wygrywać. Więc zachęcam do opisu. Zobaczcie, jak to wygląda. Ostatnie momenty. No i teraz najważniejsze. Najważniejsze gnojce. Na razie to tutaj słabiutka bitwa, ale ta jest najważniejsza i następna jest najważniejsza i wszystkie już są najważniejsze. No hopie, no nie rób nam tego. Jest kosa, ale czy ona nam zapewni zwycięstwo? Win! No to co, robimy sela chyba, co? I kręcimy dalej, a co? No i co? Jesteśmy już aktualnie praktycznie na plusik, bo zaczynaliśmy z 7 k. Możemy w czerwone, ale czerwonych będzie tych procentówek dużo na czerwonych. No dobra, to w sumie czemu by nie? To zróbmy tak, tego zrobimy. Czerwone, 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 czerwone. Empresa zaliczymy do czerwonych? A możemy. To czerwone, czerwone. To też jest w połowie czerwone, to zaliczamy. To też jest prawie czerwone. O kurde, o kurde, no nie wiem. Troszkę już się peniam teraz. No nie. No nie. No nie. No nie. Myślę, że to nie jest dobry pomysł, nie? <laughs> Mam złe przeczucia. Ale dobra, obiecane to obiecane. I mówiłem, że nie zmieniamy do końca, to nie zmieniamy do końca. Na trzech w standardzie niech będzie. O, Jesus, nie? No dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Bez bojaźni, bez bojaźni. Dołączy jakiś oponent. Jest. Majsi! Witamy Majsiego! Ostatnio tak narzekał na moje bitwy. To zobaczymy teraz, cwaniaczku ogóraczku, nie? Czy będziesz narzekał? Ja nadal czekam na przeprosiny listowne na odcinku. Zwyzywał moje bitwy. Nie będę tego tolerował. Koniec. Ja czekam, czekam. Na razie może się potwierdzą jego słowa, ale może się nie potwierdzą.
Na razie się potwierdzają, ale ja stawiam, że tu może nam spaść coś dobrego. Ale z Royala, tak? Na tego Royala spoglądam jednym okiem. <laughs> Na razie to nic, on mnie znowu zwyzywa na odcinku. Ja penia. Zobaczcie, co się dzieje. Nic. To jest klątwa Majsiego, po prostu. To jest jego wina, to nie jest moja wina. Bo mi oddała skrzynka poprzednia. I poprzedni odcinek jak mi oddał. A on teraz, zobaczcie, on też teraz tu kręci i przez niego jesteśmy w plecy, nie? No oczywiście. Dzięki, Majsi. Dzięki. Dzięki. Dobra robota, nie? No oczywiście. Jeszcze, no myślałem, że on dostanie jakiegoś Factory New Traitora. Ale bitwa jest tragiczna, obleśna jest. No nie leci nic. Czaicie to? Jaki to jest dramat skończony? O Boże. Nie mogę na to patrzeć, nie? No jest dramat, nie? Jest dramat, nie? No jeszcze to wygra. No oczywiście, że to wygra. No oczywiście, że to wygra. No chłopy wygra, ale wygra, nie? No nie. Dobra, Supreme Knife musisz mi oddać. Nie mogę przegrać z Majshim. No i jest szansa, nie? <laughs> Uhuhu. No nie jest dobra bitwa, jakaś wspaniała. <laughs> Sorry, Majshi. Ale jak będę na odcinku, to pozdrawiam. <laughs> Tak, dobrze, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Słuchajcie, no mamy dobry już balansik na dzisiaj. Z 7 zrobiliśmy już 11. Jest super, jest super, więc zrobimy ostatnią bitwę, żeby tego nie sprzeniewierzyć, żeby tutaj nie robić sobie syfu. Mówiłem o tych żółtych, że ich nie chciałem, ale może jednak zaryzykujemy. To zrobimy sobie na żółte, ale nie będziemy brać tych skrzynek CS-owych, bo nie starczy nam miejsca. O, ale Akacza weźmiemy akurat, bo to jest Breakouta nie bierzemy, Broken Fanga nie bierzemy, Feniksa nie bierzemy, Danger, Navi, Golden Coil, tego nie bierzemy, Huntsmana nie bierzemy, Hydry też nie. Które to są jeszcze żółte? Gold Fever Case, Radiation to jest i żółte, i zielone, zalicza się tu. Royal? No dobra, zaliczymy, bo o nie, nie zaliczymy, bo bierzemy te. Bierzemy to? Ja pienia, niech będzie. No mówiłem, że nie zmieniamy, ale dwa razy już wygrałem tego standarda na trzech i się obawiam, że... A zresztą. Będziemy na zero jak coś w tym odcinku. Zobaczcie, zaczynaliśmy od 7K i kończymy na 7K. I żeby nam lorka poleciała. Nie jak tydzień temu, nie jak nie tydzień, no ale w poprzednim odcinku. Ja, pamiętacie to, co się stało w poprzednim odcinku? Majshi już teraz się penia, nie? <laughs> Ja wiem, no Majshi, nie bój się. O, ale kurde oponentów dzisiaj mamy. No dobra, mamy M, akurat tu kolegi nie znam. MHL, prawie NHL. Jakiś hokeista, zobaczcie. Prawie hokeista.
Trzy ostatnie skrzynki. To jest to. I pamiętajcie, że z kodem PRZYBYLAK macie do wygrania kostkę za 1770 zł Survival Life Fade Factory New. Wystarczy wpłacić z kodem PRZYBYLAK 8,40, czyli minimalną stawkę i już macie szansę. Przy doładowaniu będziecie wiedzieć, czy wygraliście, czy nie. A poza tym jeszcze są 4 chyba skinki do wygrania w okolicach od chyba 60 do 150 zł. Też macie szansę je wygrać. Więc zachęcam, zapraszam. I oczywiście na Discorda, bo na Discordzie też organizuję konkursy równoległe z odcinkami na YouTubie. No dobrze, i co teraz? I co my tu możemy wykombinować? Na razie leci, bo leci. Leci, bo leci. No bez szału, bez szału. Takie rozgrzewkowe. Wprowadzające nas w stan, który zaraz nastąpi. Ekscytacji. Stan ekscytacji, ponieważ trzy ostatnie skrzynki przyniosą nam Dragon Lore, najbardziej kultowego skina w historii gry Counter Strike. Uwaga, jedna skrzynka nas dzieli od historii, którą będę tworzył. Uwaga, i teraz lecimy. To, co było do tej pory, nie ma żadnego znaczenia. Nie ma żadnego znaczenia. 1% nie siadł. Trudno. Lecimy. 2%. Ach, i tak jest dobrze, i tak jest fajnie, nie? Ale lorka tam przeleciała. Aj, dobrze, nie jest źle, nie jest źle. Słuchajcie, wygraliśmy trzecią bitwę z rzędu. Jesteśmy na minus, bo uwzględniałem to, bo niestety te trzy ostatnie to były procentowe, więc były małe szanse, ale w ogóle fajnie, że trafiliśmy kostkę. Czyli jesteśmy no półtorej kafla w plecy, ale na przestrzeni całego odcinka to, co nam tutaj spadło, to jest nasz profit 3,3,2,2 bez przecinków, czyli 3323 zł. To jest to, co dzisiaj jesteśmy na plus. No i jeszcze raz przypomnę wam w tym miejscu kod wpisywany PRZYBYLAK, który wam daje 10% do doładowania i 2 zł 10 groszy przy pierwszym doładowaniu, jeżeli robicie to pierwszy raz. Ten skinek będzie do wygrania, drodzy mili, drodzy, w ramach tego odcinka, ale na Discordzie. Discord GG łamane na Przybyla, kanał CSGO Skins. No i przywitajcie się oczywiście na ogólnym, jeżeli tam wbijecie. Mamy fajną, zgraną społeczność, umawiamy się czasami na gierki, więc zachęcam, fajnie pogadać, możecie spytać, zagaić, jak tam u nas, jak klimat i w ogóle. Więc ten skinek tutaj, który właśnie jest wypłacany, będzie do wygrania na Discordzie. A teraz, drodzy widzowie, lecimy na Pirate Swap. Masz skin z CS2 i chcesz się szybko wymienić? Wbijaj na Pirate Swap. Niska prowizja, pełna kontrola, zero kombinowania. Z kodem PRZYBYLAK masz 35% bonusu do doładowania. Ale to nie wszystko. Im więcej handlujesz, tym większy dostajesz bonus. Wybierasz, klikasz, akceptujesz na Steamie i skiny są twoje. Link w opisie i przypiętym komentarzu. Działaj z kodem PRZYBYLAK. A na Pirate Swap możecie wygrać W ramach freebies, czyli takich giveawayów Pirate Swapowych, które stworzyłem, możecie wygrać 3 skiny od 43, od 28 do 118 zł, takie skinki. Ja wam je funduję oczywiście, one lecą z mojego balansu, więc jeżeli wygracie, to mnie oskubiecie troszkę. Zachęcam, zachęcam, zapraszam. Ja bardzo chętnie zostanę oskubany przez was. I oczywiście w tym miejscu wpisywany kod PRZYBYLAK dodaje wam 35% do doładowania, a poza tym jeszcze dostajecie bonusy do doładowania. Ja już odebrałem swoje bonusy, widzicie? Nie mogę już odbierać. Odebrałem, bo jestem wspaniałym użytkownikiem wspaniałego portalu Pirate Swap. Zachęcam. Szybka realizacja, pewna realizacja. Myku, fiku i w koszyku. I wypłacacie. Zachęcam, zapraszam. I teraz wypłacamy skinka dla widza. Wystarczy wbić teraz na Discorda, Discord GG łamane na Przybylak i tam znaleźć kanał Pirate Swap i przeczytać warunki. Screena z transakcji wysyłacie do innego kanału, ja was dopisuję do listy i jesteście cały czas w grze. Tak jak na początku kręciłem tym kółkiem z jednej i z drugiej strony, to wy możecie też być tam kręceni, jak chcecie. A jak nie chcecie, to no trudno, wasza strata. Także to na tyle w ramach dzisiejszego odcinka. Fajnie, że ze mną byliście sami, fajnie, że nam dzisiaj fajnie oddał ten odcinek. Był bardzo ciekawy, na początku lekko ciężko szło, ale później już jak się rozkręciliśmy, to jesteśmy ponad 3000 na plus w ramach dzisiejszego odcinka. Dwa gigantyczne odcinki, poprzedni i ten. Jedziemy na plus, mocno. Więc żegnam was serdecznie, widzowie, trzymajcie się i dajcie znać może pomysły jakieś w komentarzu, co byście chcieli porobić, może wy chcielibyście zaproponować jakieś bitwy. I zrobimy taki, w sumie moglibyśmy zrobić taki turniej widzów. Propozycje waszych bitw i porobimy to na odcinku. To jest dobry pomysł, więc pomyślę, zrobimy, dam info na Discordzie i tyle. Trzymajcie się i pozdro Majszy. Nie obrażaj się. Elo, elo, 320!